Dodatki do Destiny dwa i Elden Ring oraz sporo horrorów. Czerwiec jest jak zwykle nietypowy. Zapraszam do zagrania. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva. W dzisiejszym do zagrania, czyli podsumowaniu najciekawszych premier tego miesiąca. Mamy dwie głośne premiery dodatków oraz parę mniejszych ciekawostek. Zobaczmy więc, co nas czeka w czerwcu. Destiny dwa The Final Shape to nadchodzący dodatek do popularnej gry M M O, F P S, looter shooter. E, gracze będą mogli kontynuować swoją przygodę w rozległym uniwersum, stawiając czoła nowym wyzwaniom i wrogom. Rozszerzenie wprowadzi nowe lokacje, bronie, wyposażenie oraz rozbudowaną historię. Będzie to wielki finał sagi Destiny dwa, który z pewnością dostarczy graczom niezapomnianych wrażeń, ale ostatecznie może też dobić tą część franczyzy do ziemi. Zobaczymy, jak ostatecznie to wyjdzie. E, no, to jest ostatnia szansa Bungie tak naprawdę na zrehabilitowanie się za szereg błędów, których popełnili już masę w przypadku drugiej części Destiny. Następnie jedenastego czerwca V Rising na PlayStation pięć. E, to gra akcji osadzona w mrocznym świecie fantasy, w której gracze wcielają się w wampiry. Ich zadaniem jest przetrwanie, rozbudowa zamku, podbój świata. Gra oferuje rozbudowany system craftingu, możliwości eksploracji otwartego świata oraz pojedynki z innymi graczami. Wydanie na PlayStation pięć z pewnością ucieszy fanów tej platformy, oferując ulepszoną oprawę graficzną i płynność rozgrywki. Kolejno trzynastego czerwca Taskmaster V R na Questa trójkę, Questa dwójkę, generalnie na wszystkie pecetowe V R-y. E, to gra inspirowana popularnym, e, brytyjskim formatem telewizyjnym, w którym uczestnicy wykonują absurdalne zadania. Gracze będą mogli wcielić się w uczestników show, wykonując różnorodne wyzwania w wirtualnej rzeczywistości. Gra ma oferować zabawne i kreatywne zadania, możliwość rywalizacji z innymi graczami oraz charakterystyczny humor znany z programu. Taskmaster V R będzie dostępny właśnie na wszystkich pecetowych platformach, e, serii MetaQuest. czternastego czerwca, e, dostaniemy dwie części Monster Hunter Stories. Bazówkę, która wyjdzie też na Switcha i P C ta, oraz Stories dwa Wings of Ruin na PlayStation cztery. I, e, Hunter Stories to są, e, spin-offy popularnej właśnie serii Monster Hunter, w którym gracze wcielają się w jeźdźców z potworów zwanych Riderami. Ich zadaniem jest eksploracja świata, łapanie i szkolenie potworów oraz walka z przeciwnikami, troszkę jak Pokémony w świecie Monster Huntera. Gra oferuje unikalny styl graficzny, e, turowy system walki oraz możliwość kooperacji z innymi graczami. Wydanie na wiele platform z pewnością ucieszy szerokie grono fanów serii zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części. Śmiało piszcie, pytajcie, czy też nie zgadzacie się ze mną w komentarzach. Na wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć na bieżąco, tudzież w czasie najbliższego live'a, który będzie gdzieś w czerwcu, tak więc zapraszam. czternastego czerwca na wszystkie w zasadzie platformy wychodzi Shin Megami Tensei Vengeance, czyli rozszerzona wersja uznanej gry R P G. Gracze ponownie przeniosą się do postapokaliptycznego Tokio, gdzie muszą przetrwać w świecie opanowanym przez demony. Rozszerzenie wprowadzi nową historię, postacie demony do rekrutacji oraz ulepszony system walki. Dostępność na wielu platformach z pewnością ucieszy tutaj wszystkich fanów tejże serii. No, mamy tutaj praktycznie iterację na każdą konsolę z poprzedniej i aktualnej generacji, więc pozostaje tylko grać, bo Shin Megami Tensei to jest też bardzo fajna seria. Kolejno osiemnastego czerwca hashtag Blood to jest jedna z ciekawszych indyczych pozycji w tym miesiącu, która wyjdzie na wszystkie aktualne i ubiegłe platformy. Łączy ona action R P G, w którym walczymy z wampirami w takim hiperkinetycznym formacie kreskówki z lat dziewięćdziesiątych w stylu Laboratorium Dextera, czy też pokrewnych produkcji. Grafika w tytule była tworzona ręcznie, ma mieć pokręcony humor, sporo krwi, a jednocześnie mamy dostać w miarę głęboki system walki i rozwoju postaci. Szczerze życzę twórcom sukcesu i sprawnego marketingu, bo wygląda to świetnie i szkoda, żeby ta gra przeszła wszystkim pod radarem. Naprawdę, jeżeli chcecie coś oryginalnego i mniejszego, to naprawdę rzućcie okiem na hashtag Blood. osiemnastego czerwca Still Wakes the Deep. Tutaj mamy na P C i konsole nowszej generacji. To nadchodząca gra przygodowa z elementami horroru. Gracze wcielą się w postać badającą tajemnicze wydarzenie na platformie wiertniczej, eksploracja mrocznych lokacji, rozwiązywanie zagadek oraz walka o przetrwanie to główne elementy rozgrywki. Ma oferować ona wciągającą historię, klimatyczną oprawę audiowizualną, czy też wsparcie dla nowszych zabawek technologicznych. Miałem okazję już chwilkę w tą grę pograć i faktycznie jest całkiem nieźle. Zobaczymy tylko, czy technikalia, które zauważyłem, miały, były problematyczne swego czasu, zostały naprawione. Wciąż Still Wakes the Deep dla fanów właśnie horrorowych gierek będzie tutaj nie lada gratką. dwudziestego czerwca na Switcha pojawi się Dice Folk. To nadchodząca gra R P G, której światem rządzą rzuty kośćmi. Gracze wcielą się w członków gildii i poszukiwaczy przygód, eksplorując lochy pełne potworów i skarbów. Walka oraz interakcje z otoczeniem będą rozstrzygane za pomocą rzutów kośćmi, co wprowadzi ciekawy element losowości do rozgrywki. Ma oferować e, gra e, wciągającą kampanię dla pojedynczego gracza, a także tryb kooperacji lokalnej. Może być całkiem interesująco.
Jeżeli chcecie docenić moją działalność, zapraszam do Buy Coffee, to wsparcie przez super podziękowania, super czaty, zapisanie się do regularnego programu wsparcia na YouTube lub Spotify, co da wam dodatkową zawartość i wcześniejszy dostęp do materiałów. Linki znajdziecie w górze opisu. Dziękuję też wszystkim aktualnie wspierającym, których widzicie teraz na ekranie. dwudziestego czerwca otrzymamy Five Nights at Freddy's Help Wanted dwa na PlayStation V R dwa. Już myślałem, że wszyscy zapomnieli o tej konsoli od Sony. Five Nights at Freddy's Help Wanted dwa to kontynuacja popularnej gry V R-owej osadzonej w uniwersum właśnie F NAF. Gracze ponownie wcielą się w stróża nocnego, który musi przetrwać noc w nawiedzonej pizzerii. Nowe animatroniki, lokacje, zagadki z pewnością dostarczą graczom wielu emocji. Gra będzie dostępna tylko i wyłącznie na PlayStation V R dwa, wykorzystując jej zaawansowane funkcje, czyli między innymi haptyki i inne takie zabawki. I to jest akurat idealne środowisko dla gier horrorowych, więc nie dziwi mnie taka decyzja, chociaż e, tutaj niestety P S V R dwa to jest trochę nisza i dodatkowo no, słabo się sprzedaje, więc e, też wydaje mi się, że powolutku e, ta zabawka będzie niestety odchodziła do lamusa. dwudziestego pierwszego czerwca otrzymamy Elden Ring Shadow of the Erdtree na praktycznie no, wszystkie platformy, na które wyszła podstawka. Jest to najbardziej wyczekiwany tytuł tego miesiąca, w zasadzie dodatek do e, już bardzo uznanej gry, niezaprzeczalnego hitu e, studia From Software rozwijającego historię The Land Between. Hidetaka Miyazaki określa dodatek jako największy dotąd stworzony w historii studia, a wszyscy stają na rzęsach, by dowiedzieć się jak najwięcej na temat gry, analizując trailery, a te skupiają się wokół Miquelli, jego podróży do The Land of Shadow, gdzie podążamy naszą postacią. Mocno zaznaczony jest też Messmer the Impaler, który z pewnością będzie jakimś bossem, w dodatku wygląda imponująco zarówno w trakcie trailera, jak i jako figurka w, w edycji deluxe gry. Jestem bardzo ciekaw, co From Software zaserwuje tym razem. No, mam nadzieję, że tutaj e, gracze będą usatysfakcjonowani, zanim From Software zacznie robić e, coś zupełnie innego i jeszcze troszeczkę spędzimy e, czasu w świecie właśnie Elden Ringa. dwudziestego piątego czerwca Super Monkey Ball Banana Rumble na Switcha to jest odsłona kolejnej em, tutaj serii gier zręcznościowych em, typu party game, gdzie mamy małpki w kulkach. Tak naprawdę zbieramy banany, pokonujemy przeszkody, rywalizujemy ze znajomymi w trybach dla wielu graczy. Mamy kolorową, humorystyczną oprawę i intuicyjne sterowanie na Switcha. Jeżeli komuś Super Mario Party się przejadło albo właśnie ma głód podobnych gier, no to to może być dobra alternatywa. Następnie dwudziestego siódmego czerwca Luigi's Mansion dwa H D na Switcha. To jest odświeżona wersja klasycznej gry z Nintendo trzy D S, w której przejmujemy kontrolę nad Luigim eksplorującym nawiedzone rezydencje. Naszym zadaniem jest wyeliminowanie duchów za pomocą specjalnego odkurzacza i rozwiązywanie zagadek środowiskowych. Gra ma zachwycać znacznie poprawioną grafiką, dopracowaną właśnie do większego ekranu, e, wzbogaconym e, zestawem efektów właśnie e, dla wysokiej rozdzielczości, tak więc mamy tutaj emocjonującą, pełną humoru przygodę w klimacie Ghost Story dostępną właśnie na Switcha. Poprzednie oceny tej gry były całkiem solidne, także myślę, że teraz też nie będzie źle. Jeżeli słuchacie mnie na platformach podcastowych typu Spotify, pojawi się na nich ankieta lub pytanie, zachęcam do komentowania i oceniania. Jeżeli oglądacie mnie na YouTube, zostawcie tam łapkę w górę, komentarz, suba, czy też udostępniajcie materiał dalej. Wszelkie działanie z waszej strony naprawdę mi pomoże dotrzeć do szerszej publiki, za co wam z góry dziękuję. Przekażcie też trochę miłości dla Łukasza i Izy, którzy montują i tworzą grafiki, by upiększać moje nagrania. dwudziestego siódmego czerwca e, otrzymamy Neo Sprint na poprzednią i aktualną generację, w tym Switcha i P C-ta. Jest to izometryczna gra wyścigowa żerująca na nostalgii związanej z Micro Machines i tytułami pokrewnymi. Mamy duże zróżnicowanie pojazdów i teraz na start, ale clue tej gry leży w możliwości modyfikacji zarówno w przypadku pojazdów, jak i przede wszystkim e, tworzenia nowych tras i wymieniania się nimi z innymi graczami. Gra wydaje się odpowiednia zarówno dla młodszych odbiorców, jak i retro graczy, a nad jakością tytułu czuwa Atari, więc myślę, że tutaj możemy być spokojni, że to będzie po prostu kawał dobrej, fajnej giereczki. Następnie dwudziestego siódmego czerwca Tchia na Switcha. Jest to urocza, tropikalna przygodówka trzy D, w której wcielamy się w tytułową dziewczynkę eksplorującą malownicze wyspy. Mamy tutaj po sukcesie, tak naprawdę wielkim sukcesie i bardzo wysokich ocenach na P C-tach i większych konsolach, czas przyszedł właśnie na wersję switchową. Jeżeli nie graliście, serdecznie polecam kawał fajnej przy-, przygodówki, bardzo ładnej historii i też no, oprawa nie wypala oczu. Nie wiem co prawda jak to będzie technicznie wyglądało na Switcha, ale jeżeli ktoś jest fanem tej konsoli, no to będzie miał okazję właśnie zaznajomić się z tą bardzo interesującą i przyjemną przygodą. I na koniec dwudziestego ósmego czerwca Spy X Anya Operation Memories na PlayStation pięć, PlayStation cztery i Switcha. Tytuł jest spin-offem historii z anime Spy X Family, gdzie kierujemy Anią, która odzyskuje wspomnienia o swojej rodzinie przez serię zagadek, eksploracji i minigierek zręcznościowych. Gra wygląda raczej jak tytuł dla młodszego odbiorcy lub fanów rzeczonego anime, ale trzeba przyznać, że bardzo ciekawym pomysłem było skupienie się na najmłodszym członku rodziny szpiegów zamiast na głównych bohaterach serii. E, trailer pokazuje całkiem obiecujący zestaw właśnie minigierek, fajnych jakichś akcji, ujęć, e, takich e, też momentów, które mogą złapać za serducho, także e, fani tego typu gierek, powiedzmy, będą, myślę, zadowoleni.
I to już jest cała kolekcja gier, o której według mnie warto wspomnieć w tym miesiącu. Jeżeli em, macie jakieś tytuły, których, o których warto wspomnieć, dawajcie oczywiście w komentarzach. Więcej emocji pewnie wzbudzą dodatki do gier niż pozostałe premiery, ale ten hashtag Blood jest całkiem obiecujący. Nadal jest w co grać. Pamiętajcie, że wydawcy mogą zmienić termin wydania gry po opublikowaniu materiału, stąd nie wszystkie daty ostatecznie mogą się zgadzać. Jeżeli nie wspomniałem o waszej ulubionej grze na czerwiec, dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Przyjemnego grania i spojrzenia na gry okiemdeva.